Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na podcaście A&J. Ja nazywam się Pan Jay i chciałbym dzisiaj opowiedzieć, a właściwie podzielić się z wami taką troszeczkę personalnym takim rantem, frustracją wynikającą z jakości portów gier japońskiego dewelopera oraz publishera oraz ogromnej korporacji Square Enix. Jeśli słuchacie nas już jakiś czas, to możecie kojarzyć tu i ówdzie dawaliśmy takie wstawki właśnie narzekając na to, że Square, będąc ogromną korporacją, która ma zasoby, ma absolutnie ludzi, ma wszystko tak naprawdę, nie może, a właściwie nie chce jej się wykonać dobrej jakości portów swoich gier ekskluzywów na komputery osobiste. I to, co tak naprawdę teraz przelało tą czarę goryczy i sprawiło, że <laughs> wszedłem na mikrofon, to była sytuacja nikogo innego jak pana A, który podobnie jak ja zakupił Final Fantasy XVI po tym, jak się pojawiły na Steamie i pomimo tego, że ma lepszą konfigurację sprzętową, ponieważ zrobił sobie ostatnio upgrade, to nie może grać w niego. Dlaczego? Ponieważ takie wylosował RNG, tak mu się upadły kości. <laughs> Z tymi portami jest właśnie tak, że niby mamy jakieś tam wymagania sprzętowe, ale one są nic nie warte, ponieważ jest to zależne absolutnie od indywidualnej konfiguracji, czy jednej osobie będzie działało, a drugiej nie. W związku z czym efekt jest taki, że ja, mając słabszy komputer, obiektywnie, przeszedłem finala raz, drugi, 16, zadowolony będąc, a pan A nie, bo gra była po prostu dla niego niegrywalna. W związku z czym oczywiście był bardzo on zdenerwowany, tam pisał, pamiętam, do Steama, prosząc o zwrot Steamu, zwrotu nie przyznał, ponieważ te klatki jego, czy tam mocne przecięcia, to nie wyszły po pewnym czasie gry i już minęły te 2 godziny, które przysługują, do których przysługuje zwrot na Steamie. I taki jest koniec historii. I powiem wam szczerze, że jest to śmieszne, ale jest to też smutne. Jest to bardziej smutne tak naprawdę, ponieważ u Square Enixa nic się nie zmienia. Niezależnie czy mówimy o Final Fantasy XIII, który wychodzi na PlayStation 3, czy o 15, czy jakby wiecie, o co mi chodzi, generacje się zmieniają konsol, ale jakość portów w Square Enixa nie zmienia się i jest cały czas tak samo zła. Final Fantasy XV to jest w ogóle przykład koronny, o którym można byłoby nagrać oddzielny odcinek. To, co się działo w procesie powstawania tej gry, ona była kancelowana parokrotnie, po czym była wskrzeszana. Urodziła się w bardzo dużych bólach i o ile oczywiście na konsolę PlayStation bodajże 4 działała, to na komputery osobiste <laughs> była absolutna tragedia i to jest Final 15 to jest wręcz mem sam w sobie. I to nie jest tylko problem z serii Final Fantasy. Tak naprawdę jakakolwiek gra, która ma na pudełku Square Enix i która w końcu się pojawi na komputerach osobistych, czy to na Steamie, czy na Epiku, czy gdziekolwiek indziej, Można spokojnie założyć, nawet nie grając w grę i nie czytając żadnych recenzji, że będzie fatalnie zoptymalizowana i w znakomitej większości przypadków będziemy niestety mieli rację. Ja z własnego doświadczenia mogę jeszcze powiedzieć o grze Forspoken, której się też oberwało, że tak powiem, poza kwestiami technicznymi. Nie będę teraz wchodził w to, czy to było zasłużone czy nie, ale port był bardzo kiepskiej jakości i to zawsze się sprowadza do tego, że jeżeli chcemy w jakichś komfortowych warunkach pograć na PC-tach w gry od Square Enixa, to musimy robić na własną rękę, modować to, czy wgrywać jakieś fiksy. I zobrazuję wam to najświeższym przykładem. Dosłownie parę dni temu wyszła kolejna część remake'u Final Fantasy VII o podtytule Rebirth na komputery osobiste, na Steama. No i jak to bywa z praktycznie każdą grą na PC-ty, od razu została modowana, pojawiły się mody do niej. W związku z czym, jak wejdziemy sobie na Nexus Modsa, to zobaczymy, czy zobaczymy jakieś, nie wiem, usprawnienia, nowe tekstury, alternatywne stroje dla postaci. Nie, moi drodzy, zobaczymy najpopularniejsze pierwsze trzy mody, to są fiksy do mikroprzycięć, do stutterów, do spadków optymalizacji itd., itd. Jest to niepoważne, jest to sytuacja niedopuszczalna, żeby tak ogromna firma jak Square Enix, która, jak powiedziałem, ma praktycznie nieskończone zasoby i ludzkie, i pieniężne, zmuszała graczy pecetowych do łatania na własną rękę, czy poprzez jakichś właśnie amatorów, czy amatorskie patche, mody, fiksy swoich gier. I teraz ktoś może oczywiście powiedzieć, ale panie Jay, jeżeli masz taki problem z ich grami, po prostu ich nie kupuj. Tak samo jak EA czy Ubisoft. Nie dajmy im pieniędzy, po prostu temat zamieciony pod dywan. Tak, ale tutaj jest właśnie mój personalny problem, który mam wrażenie może być nie tylko mój i jednocześnie nawiązanie do tytułu tego materiału. Square Enix robi bardzo dobre gry merytorycznie. One są, jak już działają, to zazwyczaj się świetnie bawię. Fabuła jest dobrze skonstruowana. Walka jest bardzo fajna, rozbudowana, postacie zapadające w pamięć. Soundtrack, no wiadomo, kwestia <laughs> bardzo subiektywna, ale dla mnie seria Final Fantasy ma po prostu fenomenalny, fantastyczny soundtrack i zawsze jak gram w jakąś grę z tej serii, to prędzej czy później się altabuję na YouTube, żeby posłuchać jakiejś muzyczki do walki z bossem, nie? Wiecie, o co chodzi. I tutaj jest właśnie clue całego problemu dla mnie. Jest dualizm związany z tą firmą. Z jednej strony chciałbym ich nienawidzić, chciałbym o nich zapomnieć i nigdy więcej w życiu nie być skazanym na naprawianie ich portu na własną rękę tylko po to, żebym mógł w niego zagrać. Ale z drugiej strony, jak już doprowadzę tą grę do stanu używalności i mogę w nią plus minus komfortowo grać, to mówię, kurczę, świetna sprawa, fantastycznie mi się gra. Chcę więcej <laughs> grać w gry Square Enixa.
I kółko się zamyka. Więc chciałbym nienawidzić tej firmy i nie mieć już nigdy nic wspólnego z nią, ale z drugiej strony wiem, że ominęłoby mnie wtedy wiele fantastycznych przeżyć gamingowych i tu jest właśnie ta różnica pomiędzy Square Enixem a dajmy na to takim EA czy Ubisoftem czy Blizzardem. Bo jeżeli port byłby fatalny, ale gra też by była fatalna jako sama w sobie, merytorycznie, to nie ma problemu wtedy. Temat zamknięty, w ogóle nie patrzymy nigdy już w tamtym kierunku. A tutaj na nieszczęście moje gry z serii Final Fantasy chociażby, to już niezależnie czy gustujecie w JRPG-ach czy nie, pomijając właśnie takie subiektywne rzeczy, to są obiektywnie gry dobrze oceniane przez graczy. Jeżeli pojawia się jakiś review bombing, to zazwyczaj jest właśnie przy okazji wyjścia portu na pecety z powodów, o których mówiłem przed chwilą. Ostatnią rzeczą, którą chciałbym poruszyć dzisiaj, to jest to, że zrobienie dobrego portu na pecety to nie jest jakaś czarna magia. To nie jest technologia jeszcze nieopanowana przez ludzkość. Nixxes, firma, która się specjalizuje w portach właśnie, zrobiła bardzo dobre porty. Horizon Forbidden West, Ghost of Tsushima, Double Eleven, odpowiedzialny za port Red Deada pierwszego. To jest absolutnie do zrobienia i wystarczy wynająć po prostu specjalistów, którzy się na tym znają. Dlaczego tego Square Enix nie zrobi? Nie mam pojęcia, ale nie powiecie mi, że szkoda im pieniędzy. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o <laughs> publiczne wylewanie moich żali związanych z tą firmą. Dajcie znać w komentarzach, czy może macie jakąś podobną sytuację, gdzie macie taką relację, powiedzmy, niezdrową z jakimś deweloperem albo publisherem, bo na przykład robi też niedobrej jakości produkty, ale coś was jednak przy nich trzyma. Tyle ode mnie, do usłyszenia do następnego.